Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. Dzisiaj zajmiemy się czołgiem M T dwadzieścia pięć. Jest to rosyjski czołg lekki szóstego tieru. I dlaczego ten pojazd? Dlatego, że zmieniły nam się drzewka czołgów lekkich w wielu nacjach. Wiele pojazdów zostało przesuniętych, zmieniono dużo parametrów i jest to pojazd, który polecałbym jako jeden z trzech w drzewku rosyjskim do nauki gry. Do tej pory polecałem zdecydowanie dwa pojazdy, czyli czołg T czterdzieści sześć do zbadania pierwszego perka u załogi oraz właśnie do, do rozpoczęcia nauki gry czołgami lekkimi. Następnym pojazdem był czołg T pięćdziesiąt. Na tą chwilę czołg T pięćdziesiąt został przesunięty z tieru czwartego na piąty i na tym tierze posiada zdecydowanie zbyt słabe działo, moim zdaniem, dla graczy oczywiście początkujących, bo gracze, którzy są zaawansowani, spokojnie dadzą sobie radę, ale dla graczy, którzy rozpoczynają naukę, no jednak te działo będzie zbyt słabe, tym bardziej, że pojazd jest losowany pomiędzy czwartym a siódmym tierem, gdyż po patchu dziewięć osiemnaście czołgi trzeciego tieru otrzymały preferencyjny matchmaking, czyli są losowane maksymalnie na czwórki. Czyli czołgi trzeci, trzeciego tieru wszystkie są losowane pomiędzy dwójkami a czwórkami. A na tą chwilę polecałbym do nauki gry czołg T czterdzieści sześć, A dwadzieścia i właśnie M T dwadzieścia pięć. Co nam się zmieniło w tym czołgu M T dwadzieścia pięć? Dostaliśmy do niego nowe działo. Do tej pory topowym działem było działo Z I S cztery, Z I S cztery M, przepraszam, pięćdziesiąt siedem milimetrów i jest to tak naprawdę jedno z najlepszych dział niskopoziomowych w drzewku rosyjskim. Działo te występuje już od czwartego tieru, od czołgu średniego T dwadzieścia osiem, gdzie jak na tier czwarty działo z penetracją sto dwanaście, uszkodzeniami na pocisk osiemdziesiąt pięć jest naprawdę rewelacyjne. O tyle na tierze szóstym, no już niekoniecznie. Jeśli szóstką y, jesteśmy losowani na tier ósmy, to sto dwanaście penetracji jest y, zbyt mało. Z tym, że oczywiście możemy pojazdy flankować, y, objeżdżać gdzieś tam z tyłu i da się tym działem grać, ale graczom początkującym ciężko będzie penetrować pojazdy wysokiego tieru, ale tym czołgiem możemy zostać wylosowani także na topie w bitwach trzypoziomowych, czyli jako, jako szóstka z piątkami i z czwórkami. W tym momencie sytuacja jest świetna i dostaliśmy teraz działo siedemdziesiąt sześć milimetrów. Działo ma sto dwadzieścia pięć penetracji, sto piętnaście uszkodzeń na pocisk. Jako amunicję premium mamy pociski A P C R z penetracją sto pięćdziesiąt sześć i uszkodzeniami sto dziesięć, więc no zawsze możemy się posiłkować tą amunicją premium. Jednym z największych atutów tego pojazdu jest silnik, to jest siedemset czterdzieści koni mechanicznych i przy tej wadze pojazdu jest to wynik naprawdę świetny. Pojazd jest niezwykle mobilny. Teraz przejdźmy może do omówienia pierw jego siły ognia, czyli tak, uszkodzenie na pocisk, tak jak mówiłem, standardowo sto piętnaście, sto dwadzieścia pięć penetracji. Szybkostrzelność czternaście pocisków z drobnym ogonkiem, oczywiście po zastosowaniu ulepszonej wentylacji, ale z bardzo słabą załogą, więc potem także sprawdzimy, jakby to wyglądało z bardzo dobrą załogą. Następnie czas przeładowania cztery sekundy, prędkość obrotu wieży pięćdziesiąt jeden, co jest wartością bardzo dobrą. Niestety depresja tego działa to zaledwie minus pięć, elewacja dwadzieścia pięć, więc jest to wartość wystarczająca, ale depresja nie pozwala nam na aktywną walkę za wzniesień. Jednak bardzo dobrze będzie nam się spotowało za jakiś wzniesień, bo budowa tego pojazdu, gdy, gdy staniemy za jakąś górką, pozwoli nam wysunąć tylko jarzmo działa, które jest zarazem wizjerem pozwalającym nam na spotowanie, więc tu sytuacja będzie na, dla nas komfortowa. O tyle walka jednak aktywna dla nas w takich miejscach nie będzie możliwa. Musimy szukać w miarę płaskich powierzchni, ewentualnie lekkich wzniesień, bo opuszczanie działa minus pięć jest to wartość słaba. No, moim zdaniem, powiedzmy, w czołgu lekkim, który nie posiada pancerza, jednak powinno być zdecydowanie więcej, czyli minus siedem powiedzmy tutaj byłoby wartością niezłą. Ta wartość jest troszeczkę słaba, ale spokojnie wystarcza, jeśli, jeśli uczymy się map, staramy się objeżdżać pojazdy, to naprawdę można tym działem coś zdziałać. Zresztą ja na pewno zamieszczę bitwę do jakąś, powiedzmy, do kompletu z y, tutaj garażowym rentgenem, więc będzie można zobaczyć, co można zrobić tym pojazdem. Następnie mamy czas celowania dwa szesnaście, co jest wartością niezłą, ale nie rewelacyjną. No jednak czuć to, że trzeba wyczekać ten moment skupienia tego działa. Bazowo to jest dwa trzy, ale przy ulepszonej wentylacji mamy dwa szesnaście. Na pewno gdy zbadamy sobie braterstwo broni, to, to się polepszy.
Druga rzecz, że no część graczy będzie tym pojazdem grało z pewnością na twierdzach, bo jeśli ktoś naprawdę dobrze opanuje ten pojazd, to spokojnie można sobie nim grać na twierdzach. Rozrzut tego działa to jest zero przecinek trzydzieści dziewięć, co jest wartością nie najgorszą, ale też rewelacji żadnej nie ma. D P M mamy tysiąc sześćset z ogonkiem. Teraz przejdźmy sobie do żywotności jego, czyli jest to pięćset dziewięćdziesiąt i sprawdzimy sobie jego pancerz. Choć tak jak zawsze powtarzam, w czołgach lekkich moim zdaniem pancerz ma znikome znaczenie, jednak no ja czołgami lekkimi grając każdy pojazd traktuję tak, jakby tego pancerza nie miał, czyli maksymalnie staram się uniknąć przyjęcia pocisków albo poruszając się bardzo dynamicznie, albo jednak strzelając z dużego dystansu, czyli powiedzmy no, staram się nie narażać na, na przyjęcie jakichkolwiek uszkodzeń, więc tak. Dolna płyta to jest czterdzieści dwa milimetry, tutaj mamy wzmocnienia, jeśli się nie mylę, gąsienicą. Tak, dokładnie gąsienicą. I jest to pięćdziesiąt trzy milimetry, ale jest to wartość słaba. W tym miejscu czasami zdarzają nam się jakieś, jakieś rykoszety, ale nie od dział naprawdę potężnych. Czołowa płyta górna czterdzieści pięć milimetrów, jarzmo działa. No jarzmo działa pozwala nam czasami przy spotowaniu odbić tam jakieś pociski, bo tu zobaczcie, tu nawet może być powiedzmy dwieście, sto pięćdziesiąt, czyli jeśli spotujemy i wystawiamy tylko same jarzmo działa, to, to mogą się zdarzyć jakieś rykoszety, ale jednak w trakcie walki yy, nie liczyłbym na to. Bok pojazdu to jest czterdzieści milimetrów, gąsienice są traktowane jako pancerz warstwowy i jest to dodatkowe piętnaście milimetrów, które pokrywa nam całą dolną część pojazdu, ale no tu czterdzieści milimetrów, czyli tak naprawdę trójki nas byłyby w stanie podziurawić. Tył pojazdu jest to czterdzieści milimetrów, ale nie wiem jakim cudem zdarzały mi się rykoszety nawet od tyłu. Nie wiem, czy może ktoś tutaj trafił właśnie w ten skontowany pancerz. W każdym razie zdarzało mi się parę razy, że były tam jakieś rykoszety, ale mówię, no traktujmy pancerz tak jakby go nie było, bo takie wartości pancerza to, to jest pancerz moim zdaniem zerowy. Górna płyta to jest dwadzieścia milimetrów, góra wieży także, więc od artylerii spokojnie one-shota możemy złapać, jeśli artyleria nas trafi. Następnie przejdźmy sobie do <clears throat> przepraszam, do mobilności i dlaczego mi tu pokazuje?
sześćset koni, sekundę. Przejdźmy sobie do drzewka. Tutaj jest siedemset czterdzieści. U mnie... Aha, dobra, już wiem dlaczego. O właśnie, teraz już mamy dobrze. Yy, czyli tak, moc silnika to mamy siedemset czterdzieści koni przy tym silniku najlepszym, co daje nam wynik yy, dwadzieścia sześć koni na tonę i jest to wartość moim zdaniem naprawdę świetna. Prędkość maksymalna sześćdziesiąt dwa do przodu, dwadzieścia trzy do tyłu, co jest także wynikiem bardzo dobrym. Prędkość obrotu to jest ponad pięćdziesiąt jeden stopni. Teraz zobaczcie sobie, pięćdziesiąt jeden stopni mamy prędkość obrotu kadłuba, plus yy, prędkość obrotu wieży to jest także ponad pięćdziesiąt, więc to są wartości bardzo dobre. Następnie maskowanie yy, przy wyszkolonym niecałym jednym perku to jest yy, dwadzieścia sześć procent przy pojeździe wymalowanym, ale to sprawdzimy sobie dokładnie w porównaniu. Maskowanie pojazdu w ruchu jest dokładnie takie same, gdyż czołgi lekkie maskowanie w trakcie jazdy w większości przypadków mają takie same. Przy tej konfiguracji, którą ja tutaj mam, zasięg widzenia to jest czterysta osiemdziesiąt sześć, ale jest to wartość z lornetką. Zasięg sygnału to jest siedemset siedemdziesiąt dziewięć metrów. I tak, moduły, na które ja się tutaj zdecydowałem, to jednak zdecydowanie jak w większości moich pojazdów po, po zmianach właśnie, które nastąpiły niedawno. Powłoka antyrefleksyjna, która da nam dziesięć procent zasięgu widzenia oraz ulepszona wentylacja. Te dwa moduły pozwolą maksymalnie zwiększyć zasięg widzenia aktywny, czyli w trakcie jazdy, oraz ulepszona wentylacja poprawi wszystkie parametry naszego pojazdu, czyli między innymi siłę ognia, mobilność pojazdu. No jednak mamy bonus do wszystkiego i <clears throat> jest to o tyle ważne, że nawet gdy tym pojazdem chcemy spotować, to aktywny zasięg widzenia w trakcie ruchu jest dla nas o tyle ważny, że no, mamy mniejszą szansę na to, że zostaniemy wyspotowani w trakcie jazdy już na miejscówkę, a gdybyśmy tutaj założyli powiedzmy wentylację, na przykład lornetkę i siatkę, to ten zasięg w trakcie jazdy mielibyśmy mniejszy i moglibyśmy zostać zobaczeni, nim zdążylibyśmy zajechać na, na miejscówkę, czyli powiedzmy na przykład bardzo często takie bardzo znane miejsce do spotowania to jest na łuku ognia i Prochorówce krzak na E pięć.
I jednak, przepraszam, E jeden. Krzak na E jeden i moglibyśmy tam po prostu nie zdążyć zajechać, bo zostalibyśmy wyspotowani w trakcie jazdy i nawet byśmy o tym nie wiedzieli. No, po trzech sekundach, jak zapali się żarówka, może być jednak w tamtym miejscu zdecydowanie za późno na odwrót, więc ja zdecydowałem się na optykę. Przepraszam, na powłokę antyrefleksyjną. Druga rzecz, że jednak zastosowanie takich modułów pozwala nam zwiększenie zarobków własnego pojazdu, bo spotujemy sami sobie nawet w trakcie aktywnej gry i expa także dostajemy więcej, więc załoga szkoli nam się zdecydowanie szybciej. Następnie przejdźmy do pocisków. Ja tutaj wożę sobie sześćdziesiąt pocisków tych podstawowych przeciwpancernych oraz wożę dziesięć pocisków pełnokalibrowych z rdzeniem, czyli A P C R-ów, które mają penetracji sto pięćdziesiąt osiem. Jednak no, czasami zdarzają się sytuacje, że trzeba się posiłkować tą amunicją premium, a no, dla mnie kluczowe jest wygranie bitwy, więc nie mam problemu z tym, by, by tej amunicji użyć, jeśli jest taka potrzeba. Z materiałów eksploatacyjnych ja wożę mały zestaw naprawczy, małą apteczkę i automatyczny system gaśniczy. Kiedyś woziłem dwa zestawy naprawcze w momencie, gdy nie było tak jak teraz powiedzmy odnawialnych tych zestawów. Jednak ten pojazd zdetrakowany często kończył śmiercią, ale teraz mamy możliwość powiedzmy używania tych modułów co półtorej minuty, więc jak zastosuję ten zestaw naprawczy, to staram się gdzieś ukryć do momentu, aż załaduje on się ponownie i dopiero wtedy wyjeżdżam, więc wożę sobie gaśnicę. Pojazd się zdarza zostać podpalonym, ale no jest, jest to niezbyt często. Rzadko, ale zdarzyły mi się podpalenia w tym pojeździe, jeśli dobrze pamiętam. Następnie załoga. U załogi właśnie bardzo ważna rzecz. W stosunku do czołgu T pięćdziesiąt tutaj mamy radiooperatora i tutaj maksymalny zasięg widzenia uzyskamy na tym pojeździe przy trzech perkach, a przy czołgu T pięćdziesiąt byłoby to dopiero przy czterech perkach. Inna sprawa, że w czołgu A dwadzieścia, jeśli wyszkolimy sobie załogę, tam także mamy radiooperatora i teraz załoga przeniesiona z czołgu A dwadzieścia tutaj jednak zwiększy nam, nam zasięg widzenia tego pojazdu i jako perki dla dowódcy oczywiście jak zawsze zwiat.
Dla celowniczego pierwszy perk maskowanie, jak dla każdego czołgu lekkiego, dla kierowcy mechanika także maskowanie. Dla radiooperatora jako pierwszy perk rozeznanie w sytuacji, które zwiększy zasięg widzenia o trzy procent. Dla ładowniczego maskowanie jako drugi perk dla wszystkich załogantów Braterstwo Broni. Ja tutaj mam zwiat, ale tak jak już powtarzałem w bardzo wielu materiałach, ja pierwszy perk robię u dowódcy zawsze za wolne doświadczenie, żeby tą żarówkę mieć od samego początku gry. Także drugi perk mamy tutaj Braterstwo Broni. Trzeci perk to będzie zwiat i zbadanie trzeciego perka na sto procent pozwoli nam maksymalnie zwiększyć zasięg widzenia, który sobie zaraz sprawdzimy w porównaniu. Następnie u celowniczego jako trzeci perk wybrałbym wyznaczony cel, jednak to w czołgach lekkich się bardzo przydaje, tym bardziej, że często strzelamy korzystając właśnie z kamuflażu, który, który mamy, więc pojazd ten, gdy jest widoczny przez dwie sekundy dłużej, pozwala nam dokładniej skupić działo, dokładniej przycelować. Ewentualnie gracze, którzy grają niezwykle aktywnie, ale niezwykle aktywnie, czyli z reguły bardzo dobrzy gracze, mogą się pokusić o strzał z biodra. Dla kierowcy mechanika jako trzeci perk wybrałbym w tym przypadku gładką jazdę, gdyż hamowanie sprzęgłem w tym pojeździe, no nie powiem, że się nie przyda, bo przyda się w każdym, ale tutaj mobilność tego pojazdu sama w sobie jest świetna, a celność w trakcie ruchu no jednak sprawi to, że będziemy zadawali odrobinę więcej obrażeń. Dla radiooperatora jako trzeci perk maskowanie, z tego względu, że nie wybieraliśmy go wcześniej. Dla ładowniczego jako trzeci perk wybrałbym albo naprawę, albo desperata. Najprawdopodobniej desperata. Jednak tak, ja zdecydowałbym się na desperata i yy, powracając do załogi, no być może gracze, którzy, którzy będą ten pojazd trzymali właśnie jako pojazd na twierdzę i yy, powiedzmy pierwszą załogę przerzucą sobie gdzieś yy, wyżej, na pewno do, do odkrywania drzewka, czyli tą załogę, która będzie jako załoga przewodnia, to jako czwarty perk mogą sobie tutaj nadać naprawę, która także się przyda przy bardzo aktywnej grze. A pojazd sam w sobie jest, jest naprawdę fajny, przyjemny. No jednak przeolbrzymim jego atutem jest właśnie ta, ta mobilność, którą no, wykorzystamy w bardzo wielu sytuacjach. Pojazd sam w sobie, tak jak mówię, jest, jest przyjemny. Zaraz postaram się przedstawić jakąś bitwę tym pojazdem, już chyba nawet myślę o pewnej powtórce.
I to by było chyba na tyle odnośnie tego pojazdu. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego pojazdu, zapraszam do zadania w komentarzach. Zapraszam także do komentowania, oceny materiału, ewentualnej subskrypcji, jeśli kanał Was zdążył już zaciekawić. Żegnam Was, cześć.